Szanowne, szanowni koledzy i szanowne koleżanki, czy mieliście okazję odwiedzić Londyn w okresie świątecznym? Jeśli jeszcze nie, to mam nadzieję, że po moim dzisiejszym wystąpieniu zarezerwujecie sobie czas w przyszłym roku w grudniu i wybierzecie się tam z wizytą. Okres świąteczny to szczególny czas w Londynie. Miasto, które i na co dzień zachwyca swoją atmosferą i zabytkami, w grudniu nabiera wyjątkowego blasku. Świąteczne iluminacje, pachnące jarmarki i kultowe miejsca przyciągają zarówno Londyńczyków, jak i turystów z całego świata. Dzisiejsze wystąpienie poświęcę jednemu z najbardziej wyjątkowych miejsc, które warto odwiedzić w tym czasie. Legendarnemu domowi handlowemu Fortnum and Mason, w skrócie Fortnum's. Zanim jednak opowiem o jego historii i tradycjach oraz ciekawostkach, parę słów na temat tego, co Londyn oferuje swoim gościom w tym jakże wyjątkowym okresie. Londyn tętni życiem cały rok, ale w grudniu nabiera on zupełnie innego wymiaru. Ulice, place i parki zamieniają się w zimową krainę magii. Z pewnością oglądaliście filmy z Londynem w tle, takie jak Love Actually, Bridget Jones czy też Last Christmas i znane są Wam miejsca takie jak Oxford Street. To niekwestionowane serce świątecznych iluminacji. Tysiące świateł tworzą spektakularne dekoracje, które co roku przyciągają tłumy. Ale co przykuło moją uwagę w tym roku, to wystawa trzydziestu tysięcy podświetlanych róż z jedwabiu przy, pala, przy placu Grosvenor Square. Ta instalacja nazywa się The Ever After Garden i jest poświęcona tym, których już z nami nie ma. Każdy może zadedykować jedną różę na cześć takiej osoby i przekazać dotację na rzecz organizacji charytatywnej. Pierwszy raz wystawa pojawiła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku i przez lata dzięki temu wspaniał-, wspaniałemu ogrodowi róż uzbierano ponad osiemset siedemdziesiąt tysięcy funtów na rzecz badań pa-, i pacjentów zmagających się z rakiem. Obawiam się, że wczoraj, e, osiemnastego grudnia, to był ostatni dzień, kiedy można było zobaczyć te iluminacje. Z pewnością powrócą one do Londynu w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Kolejnym miejscem, którego nie można przegapić, to Covent Garden. Hala Covent Garden przed świętami zamienia się w rajskie miejsce. Jest muzyka na żywo, obłędne dekoracje. Do tego można napić się grzanego wina i zjeść coś pysznego. Przed halą stoi ogromna choinka, a w okolicy Covent Garden znajdziecie przepiękne dekoracje. To miejsce jest prawdziwym symbolem magii świąt Bożego Narodzenia. Teraz chciałabym przejść do głównej części mojego wystąpienia. Pomimo że w Londynie mamy domy handlowe takie jak prestiżowy Harrods czy dekadencki Liberty London, czy też w skrócie Liberties, to ja skupię się na słynnym Fortnum and Mason, którego witryny przed świętami są urzekające. To obowiązkowy punkt do odwiedzenia. Trzeba się jednak uzbroić w cierpliwość, gdyż jest tam bardzo tłoczno. Fortnum and Mason to miejsce, które łączy bogatą historię z nowoczesnym luksusem. Parę słów o historii tego miejsca. Dom towarowy Fortnum and Mason, często nazywany klejnotem londyńskich sklepów, znajduje się przy Piccadilly sto osiemdziesiąt jeden. Został założony w tysiąc siedemset siódmym roku przez Williama Fortnuma i Hugh Masona. Jest jednym z najstarszych i najbardziej prestiżowych domów towarowych na świecie. Historia Fortnum and Mason zaczęła się skromnie. William Fortnum, który pracował jako lokaj w Pałacu Królewskim u królowej Anny, dostrzegł możliwość zarobku, gdyż królowa Anna uwielbiała świece, ale nalegała na to, by co wieczór zapalać nową świecę. Tym samym pozostawiała duże ilości, e, wosku z poprzedniego dnia. Fortnum sprzedawał te zużyte, zużyte świece dworu. Dzięki temu zgromadził kapitał i otworzył sklep wspólnie z Hugh Masonem, właścicielem pensjonatu, w którym mieszkał Fortnum. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym pierwszym roku wnuk Williama Fortnuma służył dla królowej Charlotte, co sprawiło, że biznes jeszcze bardziej rozkwitł i od tego czasu dom handlowy dostarcza dobra, e, brytyjskiej rodzinie królewskiej. Fortnum and Mason posiada nawet tytuł królewskiego dostawcy i zaopatruje dwór królewski już od ponad dobrych stu pięćdziesięciu lat. W kwietniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku kanadyjski biznesmen Weston przejął ten dom handlowy, a w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym zlecił zainstalowanie czterotonowego zegara nad głównym wejściem sklepu w ramach hołdu dla założycieli. Teraz co godzinę ten zegar wybija, e, a figurki Williama Fortnuma i Hugh Masona wychodzą z takich witryn i kłaniają się sobie nawzajem. Te figurki, mm, są dość wysokie, Mają mniej więcej półtora metra, a temu wszystkiemu towarzyszy e, muzyka w stylu osiemnastego wieku. Od tamtego czasu dom handlowy przeszedł jeszcze różne renowacje. Ostatnia miała miejsce w dwa tysiące siódmym roku i opiewała na dwadzieścia cztery miliony funtów. I to było w ramach świętowania trzechsetnej rocznicy powstania domu towarowego. Kolejna data, bardzo ważna dla Fortnum and Mason, to rok dwa tysiące dwunasty, kiedy to otworzył swój oddział na Saint Pancras. E, Pewnie zastanawiacie się dlaczego. Chodziło o to, żeby przywitać gości przy, przybywających pociągiem Eurostar z kontynentu. E, mamy jeszcze e, domy towarowe na terminalu na Heathrow, również w The Royal Exchange, a jedyny dom poza Wielką Brytanią jest w Dubaju. Został otworzony dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące czternastego roku. Chociaż mogłabym się jeszcze więcej rozwodzić i podawać Wam więcej dat i informacji historycznych, myślę, że teraz przejdę do ciekawostek. Ciekawostką jest to, że już w osiemnastym wieku Fortnum and Mason zaopatrywał wojska brytyjskie w produkty spożywcze podczas wojen. Wysyłano stamtąd słynne kosze piknikowe, wypełnione delikatesami takimi jak suszone owoce, przyprawy, konfitury i herbaty. Tradycja tych koszy przetrwała do dzisiaj i stała się jednym z najbardziej znanych produktów tego sklepu. Dzisiaj można na przykład kupić takie luksusowe kosze świąteczne. One zazwyczaj są pełne angielskich przysmaków, takich jak konfitury, czekolady, wyborne wina, babeczki z bakaliami, tak zwane mince pies. I to jest coś, co można ofiarować komuś w prezencie w Wielkiej Brytanii, ale też na całym świecie. Mogę powiedzieć, że jedne z najdroższych tych koszy em, opiewają na sumę dwudziestu tysięcy funtów. Podczas wizyty w Fortnum and Mason w dwa tysiące dwunastym roku, wtedy to było jeszcze przed koronacją króla Karola, e, takie spersonalizowane kosze wręczono królowej Kamili i księżnej Kate, kiedy wspólnie odwiedzały ten dom towarowy. Co jeszcze mogę powiedzieć? Takich właśnie ciekawostek. Królowa Wiktoria wysyłała paczki Fortnum and Mason z bulionem wołowym w kostkach, tak zwanym beef tea, do szpitali Florence Nightingale podczas wojny krymskiej. To podobno tutaj ten bulion został wynaleziony i stał się popularny na całym świecie. Kolejnym rzekomym wynalazkiem Fortnum and Mason jest Scotch eggs, czyli dosłownie szkockie jajko.
Według danych firmy Fortnum and Mason, Scotch eggs zostały wymyślone w tysiąc siedemset trzydziestym ósmym roku jako przekąska dla podróżnych opuszczających Londyn. Nie wiem, czy wszyscy wiecie, czym, e, są te Scotch eggs. To brytyjska potrawa w postaci smażonego na głębokim tłuszczu jajka na twardo, zawiniętego w mielonym mięsie, z dodatkiem przypraw oraz ziół, pokrytego panierką z bułki tartej. Te jajka spożywane są na zimno, e, często na zimno, są popularną przekąską spotykaną w pubach czy zabieraną na pikniki. To jedna z tych przekąsek, którą się albo lubi, albo nienawidzi. Tak jak smarowidło do chleba Marmite. Poza tym sklep słynie z organizowania degustacji herbat, które pozwalają poczuć prawdziwą atmosferę brytyjskiego luksusu. Warto spróbować mieszanki Royal Blend, która została stworzona dla króla Edwarda siódmego. Moja ulubiona to zdecydowanie herbata Earl Grey. A do Fortnum and Mason można się wybrać lu-, również na taką herbatkę do kawiarni lub na podwieczorek. Przygotowałam jeszcze dla Was kilka ciekawostek, ale spoglądam na zegarek i widzę, że mój czas dobiega końca, więc wybiorę tylko jedną z nich, która nawiązuje do mojego przemówienia o brytyjskim urzędzie pocztowym, które wygłosiłam wcześniej w tym roku. Chciałam powiedzieć, że brytyjski urząd pocztowy, może, e, pamiętacie, powstał w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku w Wielkiej Brytanii. A przed tym, e, wszyscy musieli sobie jakoś organizować wysyłki, e, listów, e, paczek, otrzymywanie listów. I Fortnum and Mason jest znany, e, z tego ducha przedsiębiorczości i stwierdził, że otworzy swoje własne usługi, e, wysył-, wysyłek i otrzymywania listów. Dlatego też z-, e, zainstalował takie skrzynki do listów, które były opróżniane sześć razy dziennie. Oferowali również zniżki dla żeglarzy, dla żołnierzy i, em, te usługi odniosły ogromny sukces przez ten okres do momentu, kiedy nie powstał brytyjski urząd pocztowy pięćdziesiąt lat później. Myślę, że nie muszę już Was przekonywać, dlaczego warto odwiedzić Fortnum and Mason. Pragnę Was jednak na coś uczulić. Sama wizyta, mm, w tym domu towarowym może być męcząca, przynajmniej była dla mnie. Są tam ogromne tłumy, wszyscy się przeciskają, e, ale myślę, że warto wejść do środka, żeby zobaczyć te piękne dekoracje wewnątrz i wiszące oraz poruszające się ozdoby. Taka jest cała, em, instalacja z bombek, która zjeżdża na dół wzdłuż całej klatki schodowej. Myślę, że jest to warte zobaczenia, ale sam budynek na zewnątrz robi jeszcze większe wrażenie, bo wygląda jak taki kalendarz adwentowy.
Każde okno ma przypisany numer, zegar wybija co godzinę i myślę, że warto pójść tam po zmroku, żeby nacieszyć się pięknie oświetloną fasadą tego budynku. A jeśli po wizycie będziecie zmęczeni tymi tłumami i chcecie na chwilę odpocząć od tego zgiełku, to paręset metrów za Fortnum and Mason znajduje się mój ulubiony sklep z serami Paxton and Whitfield, gdzie można degustować pyszne sery lub można też wybrać się na kawę do Redemption Roasters. Bardzo lubię to miejsce. Ono wspiera resocjalizację więźniów i wyposaża ich w nowe umiejętności parzenia kawy. Nie chcę więcej o tym mówić, bo myślę, że mógłby być to temat na całe odrębne przemówienie. Ale kawa jest przepyszna. Koledzy, koleżanki, Londyn w okresie świątecznym to miasto pełne uroku, magii i tradycji, które warto odkrywać na nowo, nawet jeśli byliśmy w Londynie w innej porze roku. Mam nadzieję, że podczas waszej wizyty nie przegapicie okazji, by odwiedzić Fortnum and Mason. Warto na własne oczy zobaczyć, dlaczego jest tak ceniony na całym świecie. Dziękuję za uwagę i życzę Wam wesołych świąt oraz pełnej magii wizyty w Londynie.